Cześć, witajcie. Czwartek, 16 maja, premiera zdrapkowa, premiera zdrapki dolar z numerem seryjnym 728. Ja dzisiaj tutaj przygotowałem z okazji tej premiery aż 10 zdrapek, które za chwilę sobie tutaj zdrapiemy i przetestujemy, jak wyglądają stopnie wygranych. Mamy 8 stopni wygranych. 5, 10, 20, 50, 100, 500, 10 tysięcy, 8 głównych wygranych po 100 tysięcy złotych. U góry wygrywające liczby, no a pod spodem nasze liczby. Oprócz liczb wygrywa symbol worka. Worek z pieniędzmi również działa jak wygrywająca liczba. Wygrane sumują się, więc więcej niż jeden symbol może wygrywać. Startujemy z testowaniem, chociaż jeszcze pokażę Wam prawdopodobieństwo. Wygrywa 25% zdrapek, więc co czwarta. Mogę więc liczyć na 2 lub 3 zdrapki. Tu najbardziej prawdopodobna opcja, że będzie taka wygrana. Jeśli chodzi o wygrane najczęściej spotykane 5, 10, 20, 50, 100 już jest o wiele, wiele trudniej. Zobaczymy, czy ktoś na YouTubie wydrapie 100. No może to będę ja, ale bardzo ciężko. Powyżej 100 to już w ogóle jest bardzo ciężko. 500 właśnie i więcej jest bardzo ciężko. 6 milionów zdrapek wyemitowano. Dobra, lecimy z tą zdrapką pierwszą. Wygrywające liczby mamy u góry. 35, 17, 6, 18. A nasze liczby 33, 14, 34, 32, 28, na razie nic, 15, 7, 19, 16, 22. No to pusta drapka. Kolejna 28, 4, 29, 14. Szukamy wygranej. 2, 12, 9, 35, 15, 3, 30, 18, 21, 27. No to znowu pusta zdrapka. Kolejna. Kolejne 4 wygrywające. 16, 4, 2, 35, 23, 33, 27, 22, 31, 1, 3, 6, 26 oraz ostatnia liczba to jest 17. Kolejna zdrapka pusta. Już 3 zdrapki puste. 35, 34, 24, 1, 2, 17, 31, 33, 28. To na razie nic. 25, 7, 32, 18, 14. No nic, kolejna zdrapka pusta. 33. No przydałoby się 50 zł w końcu znaleźć. 50 zł. Jest to, uważam, tutaj wygrana, którą można znaleźć. Jak nie ja, to ktoś inny pewnie na YouTubie znajdzie. Powyżej 50 będzie ciężko. Stówę trudno bardzo znaleźć. Myślę, że może się nikomu to nie udać na YouTubie. No ja póki co, patrzcie, nic tutaj kompletnie nie znajduję. A już będę na półmetku. No zaraz zobaczymy. 7, 24, ostatnie. Kolejna pusta zdrapka. 5 zdrapek za mną, wszystkie puste. Na razie zdrapka się nie spisuje.
Numery zdrapek, jakie tu mam z tej paczki, to są po kolei od 41 do 50. Wygrywające liczby pierwsze. Dobra. No, na razie nic. 24 to też nie jest wygrywająca. 31 też nie. 14 też nie. 16 też nie. 25 też nie. 11 też nie. 6 zdrapek. Wszystkie zdrapki puste. No, przedziwna sytuacja na razie. No, liczyłem, że coś tu będzie. Na razie to jest jak jest. 31, 18, 8, 9, 21, 16, 14, 7, 11, 30, 34, 29, 15, 19, nic. Wam, że na razie nic. Kolejna zdrapka. 16, 30, 14, 32, szóstka, 21, 14. Jest, mamy wygrywającą liczbę. Drapimy do końca i sprawdzamy. Może będzie więcej jeszcze tych liczb. 25, 15, 32. Jest druga, jest druga. Super. 29, 30. Też mamy trzecią. Super. Trzy liczby wygrywają. Ekstra. Sprawdzamy teraz po kolei, co tu wygraliśmy. Pod 14 mamy 5. Dobra, pod 32 mamy 5. A tu mamy dychę. Więc razem 20 zł. 20 zł jest warta ta zdrapka. Numery kontrolne przy 20 zł.
No jakie tu litery kontrolne? N. 3 razy N to jest 20 zł w tej zdrapce. Mamy wygraną i jeszcze dwie zdrapki zostały. 21, 4, 13, 11. Oglądnijcie sobie taki jeden z ostatnich odcinków. Dużo kasy się zdrapka nazywa u mnie na kanale. Tam wszystkie pola wygrały. Wszystkie. 34, 23 to nie. 31, 19, 29, 33, 14, 9, 2, 22. Pusta zdrapka. Ostatnia zdrapka. No, na razie tylko 20 zł. Może ta ostatnia, jeszcze ta ostatnia powinna coś tu dać. 15, 9, 18, 21, 24, 19, 30, 31, 13, 23, 22, 27, czwórka i ostatnie pole 7. No niestety, popatrzcie, na 10 zdrapek tylko jedna zdrapka wygrała. Wprawdzie jest to 20 zł, więc nie ma tragedii, ale zdrapanie nie poszło najlepiej. Jesteśmy tutaj aż minus 30 zł. No niestety. Dziękuję za odcinek. Dawajcie łapeczki w górę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i jak zwykle widzimy się jutro. Cześć!